Zespół Szkół nr 7 na osiedlu Zwycięstwa ma swoich niekwestionowanych mistrzów taekwondo. Dwóch uczniów tej szkoły, Marcin Janas i Kamil Kwiatkowski, wrócili niedawno z kolejnych zawodów. Wrócili oczywiście z medalami i tytułem mistrza i wicemistrza Polski w taekwondo.
2 tygodnie temu byliśmy w Łomży na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży w sportach halowych w taekwondo. Uczniowie naszej szkoły zaprezentowali się rewelacyjnie. Zdobyliśmy dwa medale, złoty i srebrny. Kamil zdobył złoty, Marcin srebrny medal. Tydzień później byliśmy na kolejnych zawodach w Bydgoszcz Cup, gdzie potwierdzili ponownie dominację w swoich kategoriach i obydwoje przywieźli złote krążki.
Udało nam się porozmawiać z młodymi mistrzami. Zapytaliśmy o wrażenia, jakie towarzyszyły im podczas zawodów.
Zdobyłem pierwsze miejsce Mistrzostw Polski i teraz jak byliśmy na Bydgoszcz Cup, również zdobyłem pierwsze miejsce.
Trudno było zdobyć takie sukcesy na tych zawodach?
Na Mistrzostwach Polski trochę musiałem się natrudzić, ponieważ miałem takich dość wyższych od siebie w kategorii, ale pierwsza wydawała mi się dość łatwa.
Dla mnie w mojej kategorii no było łatwo, tylko że miałem przez chore plecy, miałem kontuzję, przez prawie miesiąc nie ćwiczyłem i w finale przegrałem jednym punktem, ale tak super było, podobało mi się, fajnie walczyłem w ogóle.
Jakie macie plany teraz związane z taekwondo na następne tygodnie, miesiące?
Trenować dalej, nie? I żeby zostać trenerem.
Czy można jeszcze coś więcej osiągnąć? Jakie tytuły czekają na Was?
No właśnie, no mistrzostwa, Mistrze Europy, potem po Mistrzostwach Europy są Mistrzostwa Świata i potem są igrzyska. I na igrzyska nie wiadomo, może pojedziemy, jeśli będziemy dalej ćwiczyć.
Podczas gdy Marcin i Kamil walczyli o tytuły mistrzów w Łomży i Bydgoszczy, ich młodsi koledzy brali udział w turnieju taekwondo dla dzieci Wesołek Cup, gdzie również zdobyli 2 złote medale i 1 brązowy.
Skąd zainteresowanie taekwondo?
Mój brat zaczął też trenować taekwondo. I ja to tam patrzyłam cały czas, jak trenuje i w ogóle. No i tak zainteresowało mnie to cały czas. Tak kopało się, fajnie jest.
Jak często trenujesz? W tygodniu na przykład?
W tygodniu na trening chodzę raz w tygodniu, a w szkole mamy 2-3 godziny taekwondo.
To nie jest za ciężki sport dla kobiety, dla dziewczyny?
Nie.
Chciałem iść do klasy sportowej, ponieważ lubiłem jakby tak biegać, grać w piłkę, a no właśnie jakby w planie tej klasy było trenowanie również taekwondo i stąd się wzięło zainteresowanie.
Spodobał Ci się ten sport. A powiedz dlaczego? Czego wymaga? Jakich predyspozycji, żeby dobrze trenować taekwondo?
Trzeba być na pewno sprawnym, nie załamywać się z jakiejś przegranej, No być, że tak silny powiem, duchowo.
Nie kończycie swojej przygody z taekwondo, dalej chcecie trenować i dalej chcecie zdobywać nagrody?
Jak najbardziej.
Ze swoich zawodników oczywiście dumny jest trener, chociaż jak sam podkreśla, takich dobrych wyników nie byłoby bez codziennych, systematycznych ćwiczeń.
No generalnie to jest praca, jeszcze raz praca, talent, pomoc ze strony rodziców oczywiście i tutaj bardzo, bardzo duża pomoc ze strony dyrektora i grona pedagogicznego, którzy nam pomagają w tych sukcesach, pomagają nam w rozwoju i zdolności tych dzieci.
No właśnie, bo w tym trzeba pomagać, żeby motywować do pracy dzieci i żeby przede wszystkim odkryć ich talent. Proszę powiedzieć, jaki wiek jest najlepszy, żeby zacząć trenować taekwondo?
No to są różne szkoły. My tutaj rozpoczynamy, mamy już tutaj zajęcia z tymi najmłodszymi od zerówki i po prostu w ramach zajęć ogólnorozwojowych dodajemy elementy taekwondo. Im są coraz starsi, tym tego taekwondo dodajemy coraz więcej. Od czwartej klasy rozpoczynają tutaj takie regularne już zajęcia w klasach sportowych.
Jeszcze przed wakacjami na młodych zawodników czeka kolejne wielkie wyzwanie – Międzynarodowe Mistrzostwa Taekwondo Austria Open. Mocno trzymamy kciuki.